Dziś pokażę Wam, jak pokolorować nasz projekt drogi na planie sytuacyjnym. Zobaczycie, jaki trzeba wybrać styl korytarza, aby to zrobić, oraz gdzie zmienić kolory na niestandardowe. Dobrze, przejdźmy do kolorowania drogi. Zaznaczmy korytarz na planie lub na oknie nawigator i przejdźmy na właściwości korytarza. Ja wybiorę właściwości korytarza z planu sytuacyjnego, czyli lewy klawisz myszki i właściwości korytarza. Dalej musimy przejść na paletę kody. Akurat mi się automatycznie ona włączyła i wybrać styl zestawu kodów korytarz, plan z kolorami. I zatwierdzamy zmianę stylu przy pomocy zastosuj lub od razu klawisza OK, gdzie przejdziemy do modelu naszego projektu. Widać już, że program pokolorował naszą drogę. Kolorem szarym mamy zakolorowaną jezdnię i pobocza. Kolorem zielonym mamy pokolorowane skarpy. Teraz ten sam styl muszę użyć w pozostałych naszych korytarzach drogowych. Więc powtórzmy to samo polecenie teraz jeszcze czterokrotnie. Wykonam to samo. Właściwości korytarza, plan z kolorami OK. Następny odcinek korytarza naszej drogi. Plan z kolorami OK. To samo dalej. Plan z kolorami. I ostatni odcinek naszego korytarza drogowego. Plan z kolorami OK. Całą jezdnię już pokolorowaliśmy. Dobrze, teraz zmienię kolory tych elementów na kolory niestandardowe. Czyli zmienię kolory jezdni i poboczy. W tym celu, aby to zrobić, trzeba przejść ponownie na korytarz drogowy w jego właściwości, przejść na paletę kody, a potem trzeba przejść dalej na edycję naszego stylu zestawu kodów korytarz plan z kolorami. Edytujemy nasz styl tutaj, to jest takie okienko z ołówkiem, przejdźmy na nie. Otworzyło mi się w tym momencie nowe okno, które mi się otworzyło na drugim ekranie monitora. Przesunę je na pierwszy ekran, żeby, żebyście wszystko widzieli. I zmienimy sobie teraz kolor naszej drogi na kolor niebieski. W tym celu trzeba przejść na naszą nawierzchnię. Czemu nawierzchnia? Ponieważ ten kod naszej nawierzchni widzimy na początku. Aby zmienić nasz kolor, musimy przejść na kolory asfalt. Przejdźmy tam. Dalej musimy edytować kolory asfalt. I tutaj mamy widoczny teraz kolor naszej nawierzchni, jaki jest w tym momencie. Zmieńmy kolor dwieście pięćdziesiąt dwa na jakiś kolor jasno-niebieski, na kolor sto pięćdziesiąt. Samo Dalej. Dobrze, dajmy teraz OK. OK. I zmieńmy jeszcze kolor naszego pobocza. Czyli przejdźmy na kody pobocze, gdzie mamy kolor żwir. Edytujmy kolor żwir. I teraz ponownie, jak poprzednio w edycji asfaltu, przechodzimy na edycję kolor żwir i zmieńmy kolor na jakiś kolor naszego żwiru, jasny, żółty. To będzie kolor czterdzieści jeden. Kolory zmieniliśmy, teraz zatwierdźmy nasze zmiany, dajmy OK, OK, OK i wyjdźmy do naszego modelu, stwierdzając cały czas OK. Jak widać, program nam zmienił kolor drogi, ale pobocza jednak się nie zmieniły. Mają ten sam kolor jak droga. Aby nasze pobocza miały kolor jasno-żółty, jaki wybraliśmy, trzeba teraz przejść na nasze podzespoły, czyli nasze przekroje normalne. Przejść na kolejno każdy podzespół pobocza. Przejdźmy na przykładowo na jedno pobocze. Dalej właściwości tego podzespołu, parametry i wpisać pobocze. Skopiuję sobie od razu ten wyraz pobocze, daję OK. Program myśli. Widzicie teraz kolor z czarnego się zmienił na taki jasno-brązowy. I teraz to samo trzeba wykonać dla pozostałych poboczy w naszych przekrojach normalnych. Zrobię tu jeszcze szybko z drugiej strony. Nawierzchnię zmienię na pobocze. Dlatego, jak widzieliście, pobocza były tego samego koloru jak nawierzchnia, ponieważ tutaj była wpisana nawierzchnia. Dajemy na pobocze, zmieniamy. I tak samo szybko dla pozostałych elementów. Parametry, pobocze. Następny element, parametry, pobocze. Zostały jeszcze dwa przekroje normalne, czyli znowu ta sama kolejność, pobocze, parametry, pobocze i ostatni przekrój normalny, pobocze.
Pobocza. W wszystkich przekrojach normalnych zmieniłem nawierzchnię na pobocze. Teraz spójrzmy na okno nawigator. Tutaj widzimy wykrzykniki, to znaczy, że musimy przejść na korytarze i przebuduj wszystko. Teraz program nam przebuduje nasze zmiany. Chwilkę to potrwa. Program przeliczył, więc teraz zobaczmy, jak wygląda nasza droga. Moim zdaniem wygląda super i ma wszystkie kolory, jakie chciałem. Zobaczmy na sam koniec, jak wygląda reszta naszej drogi. Więc polećmy szybko od początku naszego kilometraża zero. Jak widzimy, wszędzie jest kolor niebieski, pobocza mają kolor żółty. Przeciwskarpy i skarpy razem z rwami mamy ten sam kolor jak na początku, czyli mamy kolor zielony. Teraz już wiecie, jak kolorować elementy drogi. Kolorowanie innych elementów drogi polega na tej samej zasadzie, jaką Wam dziś pokazałem. Po zakończeniu filmu sami spróbujcie to sobie przećwiczyć. Na sam koniec zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz jeśli Wam się odcinek filmu podobał, to proszę o kciuki do góry.